Hej, cześć, jestem Bankier, no i dzisiaj jesteśmy w grze Minecraft, no i gramy w Bedwarsy. E, Dlaczego Bedwarsy, a nie normalny Minecraft? Ponieważ chcę wprowadzić trochę e, rozmaicenia na mój kanał. No i cóż, zaczynamy, gramy w czwórki. E, No i jestem do dupy w ten tryb, więc pewnie przegramy, zagramy sobie trzy gierki, aha. Czyli mam tylko od ciebie. Okej, widzowie, jeśli przegram, no to naprawdę się wkurzę. Ale spokojnie, to nie jest tak, że będzie jedna gierka, bo wiem, że jestem do, do dupy w ten tryb, więc będzie najmniej z dwie gierki. Najmniej. Ponieważ wziąłem trójki, a nie czwórki, to raz. A dwa, że nas jest dwóch. Jakaś typiara jest ze mną. Mm. Tak to jest grać z randomami, widzowie. No dobrze, na spokojnie, ja sobie sam dam radę. Ja sobie roz... ja ich rozwalę wszystkich. Mhm, to jest na spokojnie. Mam przynajmniej całego dropa dla siebie. Ale to jest na spokojnie, widzowie, że damy radę. Ja przynajmniej dam radę. Postaram się. I na, jeśli będziecie chcieli więcej Bedwarsów, to napiszcie mi w komentarzach. W komentarzu, ale jak na razie to muszę się skupić, żeby wygrać tą gierkę. Dobra. Co? Już łóżko zniszczyli, no to. O to fajno. No ja, widzowie, nie mam szans. Nie, nie mam, nie ma, nie ma szans. Nie mam. Tak to jest, jak grać, gra się z randomami. No jak oni zaraz do mnie polecą, no to jest stuprocentowe. Zieloni tam są. A jestem pomarańczowy. Mm. No to widzowie, chyba sobie nie, nie wygram tej gierki. Ech. No widzowie, nie mam szans. Mm, nie ma szans. Nie ma szans, widzowie, to jest... Jeszcze taka cisza tu jest, naprawdę. Więcej wełny. O, patrzcie, mamy, mam Belikwenta. No chodź, cwaniaczku, no chodź.
Dobra, widzowie, na spokojnie, na spokojnie, strefuję go, strefuję go, on mnie strefuje, kurwa. No i łóżko mi poszło, ale ja się zrespię. Ja cię to zabiję. Dobra, strefujemy go, strefujemy go, widzowie, stref, stref, stref. Dobra, zabiję go, zabiję go, mamy go. Mamy go, mamy tłuścioszka. Pewnie zaraz ktoś przyjdzie i mnie zabije. Nie mogę jabłka kupić. Eee, szybko jabłuszko. Dobra, widzowie, na spokojnie, ja bez łóżka ich ogram. Czyli zostałem tylko ja i jak, ja i ten, niebiescy. Ja i niebiescy. No ale oni mają pancerz, no to nie ma szans. Ale widzowie, będę grał jak Polak. Niech tu przyjdzie, tylko to mu sieknę. Chodź tu, cwaniaczku, masz! Chodź tu! No nie masz, nie było szansy, widzowie, no i... Hmm. Hmm, hmm. Dobra, widzowie, jeszcze raz. Może tym razem będę miał lepszy team. Napiszcie mi w komentarzu, czy będziecie chcieli, żebym za, na, załóżmy z Miki Pro zagrał Bedwarsy. To może go to zachęci, może ze mną zagra. No Boże, żebym miał tylko teraz dobry team i będzie win, widzowie. No nie, jeszcze mi się musiała, widzowie, podkładka chłodząca pod komputer zepsuć. Ja się. O, naprawiłem ją. Jeśli coś nie działa, widzowie, dam wam taką radę. Walnijcie to w całej, z całej siły, walnijcie w to i zadziała na pewno. Dobra. Mam teraz swój team śmierci, team skład śmierci, widzowie. To jest mój skład śmierci po prostu. No spokojnie, damy radę. Patrzcie, patrzcie, jaki to jest prost, widzicie? Taki sam jak ja. Ło, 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 ty, ty. Proszę. Zobacz, jaki prost, widzisz? Dobra. Ja, widzowie, wam pokażę teraz moc. Moją moc grania w tę grę. Bo ja jestem świetny. Patrzcie, jak szybko będę budował. Jestem beznadziejny w tę grę. Ale wiem, że Miki Pro jest dobry w Bedwarsy, to może zagra ze mną. Może zbiorę swoją ekipę i w czwórki zagramy. Jakby ktoś chciał ze mną zagrać w Bedwarsy, a pewnie nikt nie będzie chciał, to napiszcie w komentarzu. To jestem chętny, żeby zagrać. Dobra. Tu powinna jakaś grać w tle muzyczka, bo to jest na, naprawdę taka cisza. No nie! Naprawdę nie starczyło mi wełny. Przecież budowałem strasznie oszczędnie.
A tam są też diamenty. No i to są prosy, no zobaczcie, no stoją w miejscu, nic nie robią. No to jest mój team skład po prostu, no. Zabierają wszystko. Ten w ogóle się nie ruszył praktycznie od minuty, ten zjeb. Dobra, nieważne. E, wełna. O, mam. Potrzebu- potrzebowałbym jeszcze tylko trochę złota. Jedno złoto. Czy mój ziomek zginął właśnie w wodzie? Dawaj mnie żelazny miecz, dobra. E, nikt się do nas na razie nie buduje. Okej, czyli zielony się do nas buduje. Mhm. Mój ziomek się z nim bije, idę mu pomóc. Chodź tu. Chodź tu, robaku. No. Przemilczę to, widzowie. No i leci do nas, no ja go muszę jak zwykle, ja muszę wszystko zrobić. Chodź tu. No chodź, cwaniaczku, chodź. I patrz, strefujemy go, strefujemy go teraz. No. Halo, coś tego pomożecie, nie? Halo? Pomóż! No pomóżcie, no i brawo wy, debile głupie. No, no zabij go, no i... Nie, widzowie, ja wychodzę. Chwila, gdzie jestem? A tu. A gdzie są moje patałachy? Gramy jeszcze raz, widzowie. Dobra, miała być to, ale te... Ja miałem debili w klanach. No. No dobra, wbijają. Już myślałem, że nie wbiją, ale czemu oni są czarni? Jeśli ja będę miał kogoś w teamie czarnego, to będę trollował, widzowie. Dobra. Ostatnia do trzech razy sztuka. Widzowie, pamiętajcie takie przysłowie. Do trzech razy sztuka. Teraz na pewno wygram. To jest stuprocentowy win, widzowie, teraz. <coughs> To jest, no na pewno nie będzie stuprocentowy win, widzowie. To ja przegram to jak... Ja to przerżnę na stówę. No dobra, dziesięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, lecimy. Dobra. No, mam zajebisty team skład. Jesteś czarny? Nie jesteś. Nie jesteś.
Widzicie, widzowie, wszystko zabieram. Co? No wyszedł, no! Jaki knur, ty! Nie, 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 widzowie, ja przysięgam wam, że następny odcinek z Bedwarsów to będzie z moją ekipą, nie? Ja ich zbiorę naprawdę wszystkich i na pewno będą grać ze mną. Ja ich zbiorę wszystkich. Zbiorę... Jezu, się wystraszyłem, że jeszcze ty mnie opuściłeś. Ric... Na, dobra, to to jest mój kondom. Ricardo, dobra, nie będzie... Ricardo, damy radę. Czy on serio będzie stał i zbierał wszystko? Nie no. No rzecz, jaki to jest robak po prostu, no. Dobra, jak to, ktoś do, będzie do nas leciał, to mu firebola pieprznę. Ale ty, mordo, może byś się ruszył, coś teges, a nie będziesz tylko stał i zbierał? Coś teges, nic. Mhm. Czyli jak zwykle jestem sam. Dobra, jestem. Cztery diamenty i dolo. Kurde, poleciałbym do żółtych, ale mam cztery. Co? Halo? Widzicie? Widzowie, widzicie to? Spierdalać! Dobra. No, nie mogę się ruszyć! No! No i mój typ umiera. Mam dwa emeraldy. Elo, zaskoczyłem się, zaskoczyłeś się, zaskoczyłeś się, co? Zaskoczyłeś? Dobra, mam go. Mam go, widzowie, na spokojnie, mam go. Eee, nie, nie ten, nie ten, nie ten typ, nie ten typ. Tutaj, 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 szybko. Cztery diamenty, dobra. Pięć złotka. Szybko to. O nie, o nie, koniec, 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 koniec. No wiedziałem. Dobra, widzowie, koniec tego, nie? E, nie będę wam marnował czasu, bo to jest naprawdę katastrofa, jak ja gram. Następny odcinek z Bedwarsów będzie z moją ekipą i obiecuję wam, że rozgnieciemy wszystkich. Pamiętajcie o subiku, łapka w górę, no i elo.